Co więcej, uderzenia, które prawdopodobnie musiałoby nadejść niemal natychmiast, wymuszając... Po pierwsze, te, inaczej te zasoby w Kaliningradzie są niebezpieczne, tak? Mają bańkę dwa A D, mają zdolność uderzenia, mają Iskandery, mają zresztą prawdopodobnie w Kulikowie mają miejsce przechowywania broni jądrowej. A, więc chociażby z tego powodu Amerykanie będą, po pierwsze dlatego, że będą chcieli utrzymać kontrolę nad eskalacją, a po drugie dlatego, że obawiają się eskalacji jądrowej, również dlatego, że według rosyjskiej doktryny każde uderzenie, każde użycie, każdy atak na elementy strategicznej lub niestrategicznej triady, a pamiętajmy, i Iskandery, i Kalibry są podwójnego zastosowania, wyczerpują, wyczerpują warunki, które doktrynalnie mogą, pozwalają Rosji na odpowiedź nuklearną. Więc Amerykanie będą chcieli mieć bardzo pod kontrolą to, co i kiedy i dlaczego spada na Kaliningrad i absolutnie nie możemy im tej kontroli dać. W naszym interesie, jak sądzę, szczególnie jeżeli będzie się miał rozpocząć konflikt na pewno, jest uczynienie Kaliningradu jego częścią. Być może Rosjanie nawet by tego nie chcieli, być może nawet nie byliby zbyt skłonni do używania zasobów w Kaliningradzie właśnie dlatego, że jest to ich słabością. Nie możemy im na to pozwolić. Musimy...
No ale